Wychowują, uczą, dają szansę na normalne życie. Rodzicielstwo zastępcze to niezwykła praca, wymaga poświęceń, odwagi, cierpliwości. Takiej roli podjęli się Małgorzata i Andrzej Ziółkowscy, którzy od 3 lat tworzą rodzinę zastępczą. Pod opieką mają 8 dzieci w wieku od 1,5 do 18 lat. Na stworzenie rodziny zastępczej zdecydowali się z potrzeby serca.
Zaczęło się od tego, że najpierw do rodziny zastępczej przyszło dwoje chłopaków z rodziny naszej, tak? Z mojej rodziny i był od brata ciotecznego. I zostaliśmy wtedy rodziną zastępczą, a no i tak jakoś nam się spodobało i zostaliśmy zawodową rodziną zastępczą.
W powiecie kutnowskim jest około 150 rodzin, w których przebywa ponad 250 wychowanków. Są to rodziny zastępcze spokrewnione i niespokrewnione, a także zawodowe. To jednak wciąż mało, wiedzą o tym pracownicy Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Kutnie. To tutaj zgłaszają się osoby, które chcą stworzyć rodziny zastępcze.
Co roku staramy się pozyskiwać kandydatów na rodziców zastępczych. Organizowane są przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie szkolenia dla tych osób. Osoby, które ukończą takie szkolenia, mogą stanowić rodzinę zastępczą. Apelujemy do wszystkich, jeżeli Państwo jesteście zainteresowani, jeżeli macie w swoim sercu jeszcze miejsce na to, żeby wychować dziecko, być rodziną zastępczą, zapraszamy serdecznie. Brakuje nam rodzin zastępczych. Jesteśmy zainteresowani każdą rodziną, która chciałaby stanowić rodzinę zastępczą, która chciałaby dla dziecka być mamą, tatą. Zapraszamy serdecznie.
Rodzice zastępczy zdobywają wsparcie różnych instytucji i specjalistów. Działające od 2007 roku Stowarzyszenie Wyspa Skarbów w Dniu Rodzicielstwa Zastępczego organizowało co roku piknik rodzinny, a także szkolenia i warsztaty. Z powodu epidemii nie będzie w tym roku wspólnych zabaw, spotkań ani wymiany doświadczeń. Rodziny nadal jednak mogą skorzystać ze wsparcia stowarzyszenia.
Co roku organizowaliśmy i realizowaliśmy we współpracy z Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie w Kutnie, placówką opiekuńczo-wychowawczą Tęcza w Kutnie oraz przy dużym wsparciu finansowym województwa łódzkiego projekty promujące pieczę zastępczą. Były to projekty, które w swoim zakresie miały przede wszystkim promocję poprzez różnego rodzaju materiały promocyjne, imprezy integracyjne, takie jak piknik rodzinny, gdzie mogły spotkać się rodziny zastępcze wraz ze swoimi podopiecznymi, spędzić miło czas, a przy okazji też zdobyć wiedzę na temat pieczy zastępczej bądź porady psychologiczno-pedagogiczne. Staraliśmy się też wspierać rodziny zastępcze poprzez organizację różnego rodzaju szkoleń i warsztatów, tym samym zwiększając ich kompetencje wychowawcze oraz dając możliwość rozwiązywania problemów, z którymi spotykają się na co dzień.
W tym roku również planowaliśmy takiego rodzaju projekt. Niestety ze względu na pandemię nie jest on możliwy do realizacji, ale wspieramy rodziny zastępcze przynajmniej w postaci realizacji, kontynuacji projektu Dobre Śniadania, gdzie wspieramy rzeczowo naszych członków stowarzyszenia oraz realizujemy projekty, które możemy realizować na terenie placówki opiekuńczo-wychowawczej Tęcza. Praca z dzieckiem to jest bardzo trudna praca i wymaga też dużego zaangażowania i wiedzy od rodziców. Staramy się też ich wspierać poprzez doradztwo psychologiczno-pedagogiczne. Uważamy, że jest to bardzo ważna forma też pomocy dla rodziców, tym bardziej, że oni są ze swoimi problemami sami w domu rodzinnym, a to, że są w domu, to nie znaczy, że problemów nie ma. Problemy są, ponieważ są to dzieci, które wymagają troski, które pochodzą z rodzin, w których był kryzys, więc takie wsparcie dla tych rodzin jest bardzo potrzebne i uważamy, że nasze stowarzyszenie spełnia właśnie taką rolę wspólnie z Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie.
Rodzicom zastępczym należy się wielkie uznanie za podejmowany codzienny trud, za troskę i opiekę, które każdego dnia są obecne w ich pracy.
Korzystając z okazji, że 30 maja jest Dzień Rodzicielstwa Zastępczego, chciałabym złożyć w imieniu członków stowarzyszenia, przede wszystkim zarządu, szczęścia, radości spełnienia funkcji bycia rodzicem zastępczym. Jesteśmy pełni szacunku dla rodzin, które potrafią swój czas, życie, miłość, serce oddać dzieciom, które tej pomocy potrzebują. Życzę wszystkim rodzicom zastępczym, aby ta praca dawała im radość i satysfakcję.
Pragnę bardzo serdecznie nie tylko tego dnia, ale każdego dziękować rodzinom zastępczym, dziękować wychowawcom w placówkach opiekuńczo-wychowawczych za trud, jaki codziennie ponoszą w celu budowania dobrych relacji z wychowankami, w celu wychowania takiego wychowanka na człowieka, który będzie człowiekiem wartościowym. Natomiast czego życzyć? Życzę samych sukcesów w tym, co Państwo robicie. Życzę, aby ta działalność sprawiała Państwu wielką radość, przyjemność, wielu sukcesów wychowanków, bo to są chyba też najważniejsze dla nas chwile, kiedy te sukcesy nasi podopieczni odnoszą. Życzę samych radosnych dni w życiu i bardzo, bardzo dużego serduszka.